Do drugiej tury zostało zakwalifikowanych 35 gmin i 30 gmin dostanie dofinansowanie. To dofinansowanie to będzie polegało na tym, że po stronie gminy jest tylko przygotowanie terenu, natomiast wyposażenie właśnie w te stanowiska rekreacyjne to już będzie po stronie PZU.
Stanowiska rekreacyjne, czyli 9 instalacji treningowych z propozycjami ćwiczeń dla dzieci, dorosłych i seniorów. O ich lokalizacji na trasie zdecydują mieszkańcy, podobnie jak i wybiorą jeden z dwóch wariantów trasy. Pierwszy przebiegający od Widoku do Bukowiny i z powrotem, albo drugi w okolicach Morzycówki i Jeziora Herta. Na trasy można głosować w Urzędzie Miasta lub na stronie internetowej. W środę i w czwartek odbędą się także konsultacje dla Wałczan i spotkanie z koordynatorem, na które serdecznie zapraszamy, bo to od zaangażowania mieszkańców zależy, czy trasa zdrowia powstanie w Wałczu, czy też nie. O swoją trasę walczy także Trzcianka. Tam lokalizacja jest już wybrana. Będzie to Park Grottgera. Ostatnia konsultacja odbędzie się w piątek.